232 lata temu przyjęto Konstytucję 3 maja, która na tamte czasy była niezwykle nowoczesna i rewolucyjna. Jednak czy wyobrażają sobie Państwo, abyśmy dzisiaj mieli żyć według podobnych zasad? Na przykład, żeby Polską znowu rządził król?
Wyobrażam sobie coś takiego, jak najbardziej.
Jakby to miało wyglądać?
Myślę, że centralnie mógłby po prostu rządzić, sprawować taką władzę, reprezentować kraj, ale równolegle może samorządy przejęłyby inne obowiązki, odciążyły króla. Król byłby osobą reprezentującą po prostu.
Jednak jeśli tylko król ma władzę, to jednak jest gorzej, bo nie może być świadomy wszystkich perspektyw, nie może mieć obiektywnego spojrzenia.
Czy są jakieś stare zasady, przepisy, które uważa pan, że powinny wrócić na przykład ze średniowiecza albo z późniejszych czasów?
Może i tak, ale to jako taka jakaś atrakcja, prawda?
Może król powinien być w Polsce?
Może tak, jako tak, tak jak w Wielkiej Brytanii.
Nie, myślę, że to była niezła utopia.
Czemu utopia?
Ponieważ w średniowieczu to były zupełnie inne czasy, z zupełnie inną technologią, z zupełnie innymi wartościami, z zupełnie inną nauką, więc wątpię, żebyśmy wrócili do czasów, w których paliło się ludzi na stosie za to, że twierdzą, że Ziemia nie krąży wokół Słońca.
Król? Jaki król?
No w ogóle król, żeby rządził Polską.
A po co? Całkiem dobrą mamy tutaj demokrację. Może gorszą, może lepszą, ale dobrą.
A jakby król miał wrócić na przykład jutro, to widzę, że pani już przygotowana.
Dostatecznie.